O ja pierdolę.
Co to jest?
Pff, zobaczysz to. Zobaczysz tą rybę. Kacper, to jest kurwa monstrum w chuj.
No dobra, spokój.
Nie wiem, czy kij nie jebnie.
Odkręć mu, odkręć mu, odkręć mu, spokojnie. Ło.
To jest Kacper w chuj ryba duża.
Odkręć, znaczy jest okej.
Jak go zobaczysz, nie? Żeby nie wyjebał z wody. No tego pikszada, czy to jak to się nazywa? Nie pikszad, tylko kurwa szwardzonker.
Patrz. To jest ryba za pyk normalnie za
Tak, tak. To jest metr.
<clears throat> Czekaj, ile?
To jest Kacper metr, nie? Ja nie wiem, czy ją zmieścisz do podbieraka tą rybę.
On mi wszedł w plecionkę.
No to nic, to nic, to nic. Otwórz kabłąk tylko w razie co.
Ja nie kurwa prawie. No dobra, spokojnie. Patrz, jak chciał mieć większą gumę. Machaliśmy tam wszystkim, nie?
No.
To jest ryba za pyk? Ale moc.
To jest metr, nie? Na 100%.
Co ty dajesz? W ogóle się nie chcę pokazać. Przez chwilkę go zobaczyłem tylko.
Chodź z tej strony.
Spróbuj go tak trzymać. <clears throat> Jest najlepsze. Jakoś będę musiał go zmieścić, nie?
No jakoś.
Jaka silna ryba. Ja nie widziałem jeszcze tego. Działa. Tylko ogon.
On się pokazał na początku samym. Widzisz go?
Nie.
Ale się trzęsę.
Spokojnie.
Ja mam kija w ogóle, znaczy tym, pociągę pod łódką.
To nic. To się wszystko porobi zaraz.
Łapa boli?
Kurwa no, ręka już mnie boli.
On się zawinął.
On teraz się zawinął chyba.
O kurde.
Uważaj. Patrz, on ma przynętę jakąś.
To moja przynęta. Przeciął.
Ładuj go.
Jest!
Jaka lucha.
Ale nie wiem, czy ma metr. Jest po prostu niesamowicie kurwa gruby.
Jaka.